Tylko tam nigdzie nie chodź. Uważaj na siebie, nie chodź tam nigdzie. W taki sposób, zanim gdzieś wyjechałem, żegnała mnie moja babcia. Kilka lat temu mnie to jeszcze bardzo śmieszyło, potem trochę mi tego brakowało, bo wiedziałem, że za tymi słowami kryła się wielka jej troska, troska o mnie. Zwykło się mówić, że Adwent to jest jakaś droga, że Adwent to jest oczekiwanie, że Adwent to jest kroczenie razem z Maryją, trochę jak pielgrzymka. Więc skoro ruszamy w drogę w tę pierwszą niedzielę Adwentu, to myślę, że te słowa bardzo pasują do tego czasu. W pewnym sensie o tej trosce i o tej uwadze mówi też Jezus w dzisiejszej Ewangelii. W fragmencie, który dzisiaj czytamy, słyszymy bardzo plastyczny, bardzo konkretny opis tego, jak będzie wyglądał koniec świata, tego, jak będzie wyglądało ponowne przyjście Jezusa na ziemię. Z jednej strony ten opis może budzić lęk, może budzić strach, może dawać nam jakąś niepewność. Ale z drugiej strony Jezus mówi o tym, że przyjdzie Syn Człowieczy, czyli przyjdzie ten, na którego mamy czekać, ten, z którym chcemy się spotkać, ten, którego przyjście skończy wszelkie zło, wszelki strach, wszelki lęk. A więc chyba warto czekać na to spotkanie z Jezusem. Z jednej strony ten dzień końca świata może budzić ten lęk i tą trwogę, ale z drugiej strony Jezus z troską mówi do każdego z nas: uważaj na siebie. Uważaj na siebie, żebyś nie stracił mnie ze swoich oczu. Uważaj na siebie, żebyś był gotowy na spotkanie ze mną. Uważaj na siebie, bo ja chcę spotkać się z Tobą. Więc myślę, że dobrze jest wejść w ten adwent właśnie z taką uważnością. Przyjrzeć się temu, czym zajmujemy nasze myśli, co zajmuje nasz czas. Przyjrzeć się temu, czym się martwimy, ale też temu, czym się cieszymy. I poszukać w tym wszystkim Jezusa. Czy On jest obecny? Czy On jest obecny w naszych troskach, w naszych radościach? Czy jest obecny w całym naszym życiu? Bo tylko wtedy, jeżeli będziemy spotykać się z Nim, jak najczęściej jest to możliwe w tym, czym żyjemy, będziemy mogli być gotowi na to ostatnie spotkanie z Nim. Dobrej niedzieli i dobrego Adwentu. I uważajcie na siebie i nigdzie tam nie chodźcie.